Witajcie w update'cie z Peta. Tak, doszedł nowy update i postanowiłem, że po prostu muszę to nagrać, muszę to nagrać. Tojtuś, jesteś z nami? Okej. No. Jest nowy bank. I jeszcze, co się zmieniło? A! Ja sobie tu polatam po mapie, zobaczę, czy coś się zmieniło. To w ogóle, zobaczcie, w teleportach jest jakaś mapa, której się nie da. Inne są. Dobra. W ogóle zczaiłem, że w ogóle da się już wejść w Hacker Portal, widzowie. Da się wejść w Hacker Portal. Ale ja już dużo razy rozwaliłem te chesty.
Trzeba jeszcze raz 10 takich.
10? No chyba sobie żartujesz.
Nie, to było napisane nawet.
No to cię boli coś. Ja to trzeba otworzyć 10 takich chestów. Przecież to będę otwierał godzinę. Nawet więcej. 10 godzin to będę otwierał. Ale gówno, ja no nie. Nie spróbuję bez nie, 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 ja ci nie wierzę, ja ci nie wierzę, ja ci nie wierzę. Aaaa! No to widzimy się za chwilę. Uwaga, pierwsza skrzynia zniszczona. Lecimy do kolejnej. Już po naszej skrzynce, elo! Lecimy do kolejnej oczywiście, znowu. I już po kolejnej skrzynce. I oczywiście znowu następna. I po kolejnej skrzynce. Uuu, jeszcze tu prezencik dostałem, kozacko! I już prawie nie ma naszej kolejnej skrzyneczki. I jak ona się niszczy, to pamiętajcie, że kto wtedy nie zgarnął, no to nadal jest szansa, bo ten, kto będzie pierwszy, oczywiście dostaje tego kozackiego pecika. Czy te dwa peciki, ale jest szansa, że wam się na przykład nie przydaje. O, kolejna skrzynka właśnie rozwalona. Zostało nam jeszcze... O Jezu! 4 zostały jeszcze. No, więc zapraszam. Więc zapraszam do banku. O, już się kolejna niszczy. Z Pet Simulator będzie najwięcej odcinków. O, takie mamy dobre pety, że nawet nie zdążyłem wam pokazać, jak się to niszczy. No.
Jakie kocham niszczenie tych skrzyneczek. I nie ma, była skrzyneczka, nie ma skrzyneczki. Kolejnej skrzyni nie ma, oczywiście. Nie zdążyłem pokazać. A w ogóle dowiedzieliśmy się z Tojtem, bo już trochę tego rozwalał, że będziemy czekać jeszcze 5 dni. A dlatego, bo po pierwsze 10 skrzynek takich, po drugie trzeba tutaj mieć jeszcze 50 loot bagów i po trzecie trzeba zrobić 3 pety Dark Maty. No to nam to zajmie 5 dni. Ale jak jeszcze jedno coś będzie trudnego, to ja po prostu się poddaję. Nie no. Ja wtedy nie dam rady, no. Nie dam rady po prostu. To jest takie dziwne. Że może jeszcze pokażę w ogóle, jak coś dostałem. Dostałem. Tak. Jeden quest break. Hacker. Co to jest? Co to jest? Jeden quest break. Jeden. Chwila, chwila, chwila. Okazało się, że po prostu musiałem jeszcze jedną skrzynię rozwalić. Aż myślałem, że za mną to jest. W ogóle chłop to ma same te legendarki. Nie, ale ja mu współczuję, ale tej mu nie dam, bo jestem niemiły. <laughs> Ale oczywiście jak jest widzem, to może wygrać sobie peta, nie? Ostatnia skrzyneczka już się niszczy. Niszcz się szybciej! Niszcz! A! Yeah, boy! Kozacko. Co? No zobaczę. Czekaj, lecę. Okej, muszę uzbierać jeszcze 50 loot bagów. Ale potem też będzie Dark Matter, co to jest? Czemu oni dali 3 pety Dark Matter? Przecież na to się czeka 5 dni. A ja dzisiaj odcinek nagrywam. Tojt, gdzie ty jesteś? Tojt! Tojt!
Peciki.
Co ty robisz?
Pety, bo mam za dużo, za mało miejsca w
Ja.
Da, wezmę sobie tą skrzyneczkę. Albo... Nie, to... Jest coś, co nie jest... O, to nie jest złe. To nie jest złe. No dobra. A to będziemy niszczyć to. Chwilę się widzimy. Okej, to dzięki za pety idę właśnie sobie zmejkować. Takie, no, nubskie mi dało, ale... Będzie szybciej Dark Materek, więc nie źle. No. A one już są złote, no to nie, to się tepiemy. Tepajmy się na... Ten, gdzie to jest? Nie, nie, nie Winter, nie Winter. Mine, mine, mine. Miner. Ale nic mi nie spaliło. Spaliło mi to! Ja, spaliło mi te pety! To i dużo więcej. Dobra, to i mi jeszcze jednego peta da. Wojtek, dziękuję! Wojtek, słyszysz mnie? Dziękuję! Widzowie, zostawcie łapkę, subika i dzwonami. Wojtkowi to samo, bo wtedy będziemy weseli. Bo wtedy będziemy szczęśliwi. Tak, Wojtek, dziękuję bardzo. Czekaj, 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 czekaj. Nie. Poczekaj. Jeszcze nie. Bo wypłata musi być. Ja mam mało gemów, ale masz. <laughs> Hackzigator 85B za 9000. Spoko date! Naprawdę każdy by się zgodził. I właśnie, ja wiem, że wy nie subskrybujecie, dlatego, bo jest pokazana ilość wyświetleń. Ja mam na pierwszym filmie 14, a mam 6 subskrypcji, więc mnie nie subskrybujecie. A jak tego nie robicie, to natychmiastowo kliknijcie w ten czerwony przycisk subskrybuj i dzwoneczek. Oczywiście łapkę też możecie. No, gdzie jest jakaś skrzynia? Skrzynia. Ja zakładam pety swoje najlepsze. Niam, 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 pety. Pety, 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 pety. Dobra. No to Wojtek, gdzie ty jesteś? Nieważne, sam nazwała. Czy ja to przed... <laughs> Ej, w ogóle mam zero gemów, zapomniałem, bo ja mu wszystkie oddałem. A, 34 jeszcze.
Lootbagi. Ale kurde, to będzie tak długo płynęło. Widzowie, przepraszam, że ja tego nie wiedziałem, ale no nie wiedziałem, no. To jest cześć. Dzięki. Spoko, spoko. Dawaj mi do portalu! Dawaj mnie do portalu. Jak mnie nie dasz do portalu, to ja cię zjadę. Dobra, niszczymy tą skrzynię. Ja nie wiem, dlaczego dalej nie odstopowałem, ale mi się nie chce. Widzowie, więcej do oglądania. Więcej. Dobra, nie będę was tak męczył. Widzowie. Ale tak, czy on się nazywa Drop?
Drops.
Cheetos. Nie, Wojtek, takiego, to jest najlepszy pet w grze, <laughs> dawaj mi go. To jest najlepszy pet w grze. Wyczajcie mieć Rainbow Nooba! Rainbow Noob. Rainbow Noob. Wojtek, dawaj Rainbow Nooba. Tojt. Dawaj tam mi Rainbow Nooba. Nubełka Nooba. Czy już to mam? No nie, no. Dobra, nie będę wam tego pokazywał. Jest, akurat gdy wróciłem do biurka, to już. Wojtek, gdzie ty jesteś? Tu. Dobra. Odwagi kolejne. Dobra. Ile jeszcze tych lobagów ja będę co godzinę sprawdzał. Ja będę co każdy 14, dobra. No dużo mało zostało. Ja znowu zatrzymuję. A jednak nie zatrzymuję, bo zostało tylko 600 trylionów, a to jest mega mało. Kiedyś to mi trudno było rozwalić 300 albo 1000, a teraz to pik! Piąk i jest. Piąk, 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 piąk. Gdzie walimy? Gdzie walimy? Tu walimy. Ja tu powalę. Chopa. I ogólnie pod koniec odcinku będzie opening, bo jeszcze... A, 7, dobra. Czyli jeszcze to chyba tą jedną rozwalimy, ona tak ma już mało. Mega. A! Aha! Dwa wyleciały. Najlepiej, normalnie najlepiej. Teraz rozwalimy tą skrzyneczkę. Ale nie, no. Ja, no. Jeszcze tak dużo! 5.
To jest Rainbow ten.
Co jest? Dawaj mi go! Czekaj, gdzie on jest? Tu? <laughs> Jestem hakerem, oddawaj pety. Bo się wkurzę, jak nie dasz mi swoich petów. Jestem hakerem! Czy ja już to zrobiłem? Czy mi został naprawdę jeden? Zobaczę. Jest! I teraz będą trzy Dark Matter pety, ale kurde, nie, nie. Pięknie. Fa i nie. Po co ja to rozwalam? A dobra, już sobie rozwalę. Teraz lecimy na krótki openingek. Tech shop. Mega króciutki, bo mam tylko 15 coinów z tych 10 skrzynek i tylu loot bagów. Dobra, to otwieramy. Ja w ogóle nawet nie mam tego, lucky, bo po co? Po co mi przecież? To one będą mi dropiły, no te grinka. I ostatni, znaczy jeszcze dwa to będą one. Mówię wam. To dwa to jeszcze to będą one. I ostatni to będzie on. Mówię wam. Mówię wam, to będzie on. To był on. No. Co? Nie, ja mu nie wierzę, poczekaj. Wojtka specjalność to jest oszukiwanie. Jak zwykle mnie oszukał. Ale teraz idę sobie go sfuzować. Jak mi nie pójdzie, to tak się wkurzy. A! Że normalnie się... Będę mieć rage'a. Oczywiście do banku proszę, zapraszam, bo nikt jeszcze mi nie dał. A to może dlatego, bo jest... Nie wiem dlaczego. To mi da pecja, to się ucieszy. Na razie mało dałem, no bardzo mało. Już się sam wszystkim pokręciłem, ja nie wiem już, co mówię. To, co przed chwilą powiedziałem, to mogłem totalnie wszystko pamiętać, ale jak teraz nie będzie, to się wkurzę. Jest! A w ogóle to się zmieniło jeszcze? Bo to tak chyba nie wyglądało, nie? Czy wyglądało tak, wiesz, totalnie nie wiem. Equip.
Dobra, a więc na te pety... Jeszcze nie mam ich. Będziemy czekać 5 dni, więc no... Zrobię to... Następny odcinek z Pet Simulatora będzie za 5 dni. Więc, no co teraz mam zrobić? Pójdę do Tojta. Tojt. Do Tojta lecę. Tojt! Tojt, słyszysz mnie? Swoimi uszami, których ich nie masz? Tojt, słyszysz? Tojt! Nie skacz mnie, głuchy, powiedz. Chwila, widzowie. Wojtek, dziękuję, że wystąpiłeś w odcinku. Co on pisze? A. Dziękuję, że wystąpiłeś w odcinku. Jestem ci wdzięczny. Nie wiem, dlaczego on tak skacze, jakby miał rybaki w tyłku, ale dobra. No więc żegnamy się. Pa!